Jakby tak podliczyć wszystkie zmiany w nowych Samsungach, to gwarantuję Wam, że żaden z Was by już nigdy nie narzekał na to, jaki to rynek urządzeń mobilnych jest niby wtórny i nudny w tych czasach. Tylko musiałby zostać spełniony jeszcze jeden warunek. Te zmiany to by musiały dotyczyć jednego Samsunga, a, a ja sumuję ze wszystkich siedmiu, które pokazali. Nowy składany smartfon dla stylowych, nowy smartfon dla praktycznych, dwa nowe zegarki dla aktywnych i aż trzy nowe tablety dla nikogo. Najciekawszy w tej grupie oczywiście Galaxy Z Flip pięć z dużym ekranem na zewnątrz, o którym akurat całkiem sporo udało mi się dowiedzieć. Zakulisowo, więc proszę oglądać do końca, żeby te osoby, które przeze mnie stracą pracę, miały poczucie, że było warto. A i w opisie są linki do tych produktów w ofercie premierowej Komputronika. Jeżeli chcecie kupić, to zachęcam, żeby skorzystać, bo cena jest taka sama jak wszędzie, a będzie mi bardzo miło. I jak zwykle, jeżeli już kupować nowość, to albo teraz w przedsprzedaży, albo wtedy, kiedy już nie będzie tą nowością i będą obniżki. Bo w tej przedsprzedaży są różne bonusy, które teraz się wyświetlają na ekranie, bo nie prowadzę tyle zakupów Mango i się nie chcę aż tak rozgadywać, ale są niezłe. Okej, najwięcej emocji wzbudza Z Flip pięć, bo wygląda inaczej niż Z Flip cztery, a to jak na obecne niesłychanie wysokie standardy już jest bardzo dużo. A wygląda inaczej, bo dostał zewnętrzny ekranik w kształcie ikonki folderu, chociaż nawet chyba nie wypada mówić ekranik, bo jest o dwieście siedemdziesiąt osiem procent większy od tego z poprzedniej generacji, a takie rezultaty dwieście siedemdziesiąt osiem procent to ostatnio widziałem w moich normach cholesterolu. Więc nie jest to ekranik, tylko już prędzej wielkie ekranisko, ale też to nie tak, że świat nigdy wcześniej nie widział takiego potężnego wyświetlacza, bo nawet kilka tygodni temu testowałem Motorola, która ma jeszcze większy. Zresztą widać, że Samsunga trochę ta Motorola ubodła, bo na swojej prezentacji, którą pokazywał nam, dziennikarzom, to kilkukrotnie porównywał się właśnie do tej Motorola jako do największego konkurenta. Oczywiście wtedy, kiedy mu to pasowało do narracji. Nowe Renault Megane potrafi rozpędzić się do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, nawet na krótkim odcinku w terenie zabudowanym. Najważniejsze jest jednak nie to, jak jest duży, tylko co z nim się da zrobić. A w tym przypadku odpowiedź brzmi więcej niż Wam się wydaje, ale też na początku będzie się Wam wydawało, że nic. W Motoroli interfejs tego zewnętrznego ekranu to wygląda właściwie jak pełny, zwykły Android, tylko że kwadratowy i da się na nim odpalić właściwie każdą aplikację, a tutaj póki co nie. Powiedzieli nam, że jak na razie to dostaniemy do dyspozycji ponad jedenaście widgetów, a to zapewne oznacza, że dwanaście. I są tam kalendarz, dyktafon, obsługa powiadomień i takie standardowe pierdoły, ale też kilka wybranych programów, w tym YouTube, Netflix i Google Maps. Ta funkcja jeszcze nie działała na testowych egzemplarzach, ale ktoś mi pokazał właśnie zakulisowo, jak działa i na szczęście te YouTube i tak dalej to są pełne programy, a nie żadne widgety albo uproszczone wersje. I według tej osoby dostosowanie programu pod działanie na tym ekranie na zewnątrz to jest dosłownie dopisanie kilku linijek kodu, więc tym bardziej nie rozumiem, dlaczego to się nie może dziać jakoś Automatycznie. Lecz skoro podobno jest to tak proste, to może właśnie niedługo się zadzieje, albo nawet sami użytkownicy odkryją sposób, jak włączać tu wszystko. Ale powiem Wam, że o dziwo, dla mnie to póki co nie jest jakaś wielka tragedia, bo sam interfejs tego ekranu zewnętrznego, jego obsługa, wygląd to przypominają taki powiększony o dwieście siedemdziesiąt osiem procent smartwatch. Mają być proste, intuicyjne, zrobione z myślą o szybkich interakcjach. Wyjmij, sprawdź coś, odpisz, schowaj. I to mi się akurat podoba bardziej niż klockowaty, wielki Android. I jasne, chcę i bardzo mi zależy, żebym miał możliwość zepsucia sobie życia poprzez wgranie na ten telefon na zewnętrzny ekran jakiegoś wirtualnego Tamagotchi, na które będę tracił codziennie pół dnia, czy dowolnej innej aplikacji, ale jeżeli mam na to trochę poczekać, właśnie z tego powodu, że nie dali tu czystego, wielkiego, klocowatego Androida, to to jest poświęcenie, na które jestem gotów, jako osoba, która i tak nigdy tego telefonu nie kupi. Jest tutaj w ogóle kreator układów tych ekranów głównych, są dziesiątki ładnych tapetek do wyboru, więc widać, że ten smartfon ewidentnie ma być telefonem dla osób stylowych, a nie dla tych, którzy się jakoś specjalnie interesują specyfikacją. Zresztą nawet w prezentacji pojawił się taki slajd z ciekawostką, że według ankiety przeprowadzonej na osób, które kupiły Flipa cztery, ich średnie I Q wynosi siedem. Kolor tego telefonu był, cytuję, drugim najbardziej atrakcyjnym benefitem decydującym o wyborze. Ja tak samo wybieram koszulki. Czarne. A kolory flipów to beżowy, miętowy, grafitowy i fioletowy. Wszystkie niestety połyskliwe i palcujące się, ale przyznaję, ładne. Choć pamiętam też, że rok temu na stronie samsung kropka com dali możliwość zaprojektowania sobie własnego flipa i dobrania kolorów poszczególnych elementów, a w tym roku tego nie ma. Ale z drugiej strony to w sumie jak jest taki duży ekran, to zmiana tapety na nim prawdopodobnie da więcej niż taka zmiana koloru obudowy. Oczywiście robienie fotek na tym ekraniku teraz ma o dwieście siedemdziesiąt osiem procent więcej sensu niż na poprzedniej generacji, bo podgląd tych zdjęć nie wygląda jak cenzura w negatywie. Da się zmieniać tryby z foto na wideo albo na portrecik, zoomować i robić zdjęcia pojedynczych włosów na brodzie albo zmieniać na szeroki kąt totalnie idiotycznym gestem dwoma palcami zamiast normalnie wygodnie ikonką. Co jeszcze? Teraz Flip składa się całkowicie na płasko, jak w sumie większość konkurencji, i w pozycji złożonej jest o dwa milimetry smuklejszy od poprzednika. Proszę mu nie mówić, że nie widać, bo mu się zrobi przykro. Aparaty w specyfikacji wyglądają tak samo jak poprzednie, ale proszę im mówić, że widać, żeby im nie było przykro. Samsung też stosuje tę taktykę. Podobno w głównym obiektywie, mimo tej samej rozdzielczości, są teraz większe piksele, przez co zdjęcia w słabych warunkach oświetleniowych wyglądają lepiej. Podobno, bo nie mieliśmy jak sprawdzić, ale dlaczego mielibyśmy nie ufać wielkiej korporacji? Wydajnościowo też jest lepiej, bo jest Snapdragon osiem generacji drugiej, taki specjalny spod lady, specjalnie dla Samsunga z wyższym taktowaniem. I jeszcze jedna taka ciekawostka, smaczek na koniec, który jest totalnie głupi, ale jednak, nie wiem, zawsze próbowałem to robić z każdym składakiem. Otóż Teraz jak złożycie Samsunga w taki jakby namiot, tak do góry nogami, to ten zewnętrzny ekran się nie wyłącza i nadal można go używać, na przykład oglądać na nim normalnie, znaczy właśnie nie do końca normalnie, ale można oglądać YouTube'a choćby. Ceny pokazuję na ekranie, bo mnie coś tak obrzydliwego przez usta nie przejdzie. Nie no, jest trochę drożej niż rok temu, bo wersja osiem na dwieście pięćdziesiąt sześć podrożała o sto pięćdziesiąt złotych, a wersja pięćset dwanaście została po staremu. Większy problem jest taki, że prócz tego ekranu to Z Flip cztery jakoś mocno nie odstaje, a na promocjach bywa po około trzy tysiące złotych, więc dwa i pół tysiąca za trzy i cztery dziesiąte cala to brzmi jak mój zakup jakiegoś limitowanego Game Boya, ale dla większości osób pewnie średnio atrakcyjny. Galaxy Z Fold pięć. Co sobie zapisałem w notatkach? W pełni płaski po złożeniu, smuklejszy o dwa i pół milimetra. Ekran główny bardziej wytrzymały o dwadzieścia pięć procent, a gdyby odkleiła się od niego folia, to Samsung ją Wam wymieni. Dzięki, wynaleźliście gwarancję. Fold na oko wygląda bardzo podobnie do poprzedniej generacji i wydaje mi się, że Samsung zmienił w nim głównie te elementy specyfikacji, których po prostu już wstyd byłoby nie zmieniać, czyli też jest mocniejszy procesor, bo nowy Snapdragon. Aparaty tak samo jak w Foldzie cztery były podebrane Samsungowi S dwadzieścia dwa, tak tutaj są wzięte z Samsunga S dwadzieścia trzy, czyli minimalnie lepsze. Wyższa jasność ekranu w środku, a czas pracy ponoć minimalnie lepszy. Najwięcej to tak naprawdę zrobili z wygodą korzystania z multitaskingu, z używania wielu aplikacji naraz, żeby był podgląd zminimalizowanych okien po najechaniu rysikiem, albo żeby gdy telefon jest złożony na pół i oglądacie film na górnej części, to żeby tę dolną lepiej wykorzystać na jakieś ikonki, pauzy, przewijania i tak dalej. Ale w Samsungu akurat to jest bardzo fajne, że... Poczekajcie, sprawdzę mój podręcznik listy wszystkich fajnych rzeczy w Samsungu. Że oni zdecydowaną większość takich nowych funkcji, które są związane z oprogramowaniem, po czasie dodają w aktualizacjach również do starszych modeli, więc jak kupicie sobie Samsunga i po roku oglądacie premierę nowego, to możecie myśleć, że ha, nie muszę kupować nowego, bo w sumie jest mało zmian, a do tego niedługo poczuję się, jakbym sam jednak miał nowy telefon, bo dostanę mnóstwo świeżych funkcji wraz z nową nakładką na Androida. I chwała im za to, naprawdę cenię. Cenię jak Samsung swoje telefony. <laughs> No drogo, no co Wam będę mówił? Myślałem, że z biegiem czasu to składaki tego typu staną się bardziej takie dla ludu, a tutaj nadal taniej jest kupić zwykły dobry smartfon i dobry tablet osobno. A propos, trzy nowe Samsungi Galaxy Tab S dziewięć. Każdy w cenie zdecydowanie nie, żeby kupić dziecku na prezent, żeby sobie poklikało. Wszystkie z najmocniejszym Snapdragonem, czterema głośnikami, S Penem w zestawie, kartami microSD, obsługą eSIM w wersjach pięć G i ekranami AMOLED sto dwadzieścia herców. Tu się najwięcej zmieniło w podstawowej wersji, bo jeszcze rok temu Galaxy Tab S osiem miał ekran T F T.
T F T to jest taki najbardziej plugawy rodzaj L C D, a w czym jak w czym, ale akurat w tablecie, który jest wielkim ekranem, dopłacenie za lepszy ekran ma sens. Chociaż w tej podstawce to są takie duże jakoś ramki, że nie czułbym się komfortowo wydając na taki tablet aż cztery tysiące, ale w droższych są mniejsze i nawet jest notch, kto by się spodziewał. Poza tym wszystkie funkcje multitaskingu będą tak samo sympatyczne jak w Galaxy Foldach. W tabie S dziewięć Plus i tabie S dziewięć Ultra szerokie kąty ulepszyli, a w tabie S dziewięć wypieprzyli. I w końcu zegarki Galaxy Watch sześć, których na pewno będę chciał zrobić jeszcze pełny test, ale póki co mogę Wam powiedzieć niewiele, ale na przykład to, że wersja Classic dostała fizyczny obrotowy pierścień wokół ekranu, który kocham, bo według mnie jest najlepszą metodą na obsługę smartwatcha, a wersja zwykła dostała emulację tego obrotowego pierścienia za pomocą wibracji, która jest metodą na obsługę smartwatcha. Jakąś. Pojawił się system szybkiej wymiany pasków za pomocą przycisków, tak jak w Apple Watchach. Czekajcie, czy Samsung się kiedyś z tego nie śmiał. Pojawią się nawet paski, które mają specjalnie pomagać nam w wygodnym śnie w zegarku, ponieważ postawiono tutaj też na funkcję monitorowania parametrów snu, gdyż według Samsunga hasło bezsenność było w ostatnich latach w internecie wyszukiwane o osiemset procent częściej niż wcześniej. I tak samo wzrosła popularność quizów, jakim rodzajem pizzy jesteś. Ja pepperoni. Również w trosce o lepszy sen, dioda do mierzenia tętna będzie teraz podczerwona, a nie zielona i to jest super, bo w innych zegarkach mnie często wkurzało, że czasami mi gdzieś tam spod nadgarstka wystawała taka dyskoteka i rzeczywiście było to dość irytujące. Zegarki będą też wysyłały powiadomienia o nieregularnym rytmie serca, będą wykrywały upadki
Ha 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 ha.
i pojawią się dokładniejsze treningi w oparciu o spersonalizowane strefy tętna. Ogólnie widać, że w Samsungu, tak jak w Apple'u, idą z zegarkami głównie fitness i zdrowie. A w sumie fitness to jest zdrowie, więc zdrowie. I prawdopodobnie również w tak samo spektakularnym czasy działania na jednym ładowaniu, bo jakoś nikt nie chciał mi powiedzieć, ile te watche właściwie działają, ale spokojnie, niedługo się dowiem. Ceny i wersje widzicie na ekranie, a na koniec mam jeszcze dwie refleksje. Po pierwsze, mimo iż mój poziom ekscytacji nowościami w poszczególnych gadżetach bardzo przypomina moje ostatnie wyniki badań, to nie ukrywam, że wszystkie te urządzenia same w sobie mi się podobają i nawet nie zamierzam narzekać. Może to jest kwestia tego, że już rok temu były na dość wysokim poziomie, a technologia jakoś specjalnie ostatnio w tych kierunkach nie pędzi, więc nawet trudno mi sobie wyobrazić, czego bym mógł od nich wymagać. Po drugie, właśnie w związku z tym, moim zdaniem w świecie technologii powinniśmy wrócić do tego, co przez jakiś czas robiło Apple, czyli nowy model telefonu czy innego gadżetu, taki faktycznie nowy, co dwa lata, a w pozostałe lata drobne ulepszenia i nazywać to wersją S albo jakąś inną literką alfabetu, albo no czymkolwiek, bo Zdecydowanie bardziej przychylnie, z takim zrozumieniem patrzyłbym na Galaxy Folda pięć, gdyby się nie nazywał Galaxy Fold pięć, tylko Galaxy Fold cztery S. No nie świrujmy po prostu, że to jest jakaś nowość, przełom, nie wiadomo co. Jeżeli czegoś w tym filmie nie powiedziałem, to dlatego, że mnie też nikt tego nie powiedział. Na przykład nie mam pojęcia, jak wyglądają w tej chwili czasy ładowania Z Flipa i Z Folda, chociaż przypuszczam, że są dokładnie takie same jak rok temu i właśnie dlatego o tym nie mówili. W każdym razie starałem się bawić tym sprzętem najdłużej jak tylko mogłem i dlatego też nagrywałem przebitki telefonem, a nie tam siliłem się na nie wiadomo jaki aparatem. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli za złe. Jeżeli chcecie kupić, to jeszcze raz zapraszam do Komputronika, będę bardzo wdzięczny, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.